Krystian, jest nowy rok i nowy krok. Ja nie wiem jaki, to już od ciebie zależy w sensie. I ręka nieokrzczona, palec pusty. Krystian, ten palec, w sensie najserdeczniejszy. Ja nic nie inscenizuję, Krystian, żebyś się tylko z nocnikiem w ręku nie obudził później. Sześciu króli było wczoraj i za chwilę z jajami do kościoła. Czas leci. Po odroście na moim paznokciu możesz sobie zobaczyć, jak zasuwa Krystian. Ale co w każdej chwili, Krystian? Przecież na to trzeba mieć pieniądze. A moja mamusia zaobserwowała, że ty jakby się nie przepracowujesz. I ja jeszcze nie wiem, Krystian, ale może się z tym zgodzę. No wtedy to ja nie wiem, pod znakiem wszystko staje. Nie wiem jakim znakiem, to ty masz prawo jazdy, znaki powinieneś znać. Tyle ci powiem, że na kursy idę. Jeszcze nie wiem jakie, ale możesz zacząć już się bać, bo przy mojej życiowej intelektualizacji mogę dostrzec twoje ujemne braki.